Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj akumulatorowy mop, czyli urządzenie, którego jeszcze nigdy nie było na kanale i nie wiem, czy w ogóle któraś z marek, które produkuje systemy akumulatorowe, takie coś ma w swojej ofercie. Zapraszam na film. No dobrze, a więc jak widzicie, dzisiaj bohater, który nie mieści się w kadrze, czyli mop od Einhella, osiemnastowoltowy mop o nazwie CleanExxO. Słuchajcie, ostatni sprzęt z, z Einhella, który został mi udostępniony jakiś czas temu, miałem taki rzut narzędzi. Oczywiście sprzęt dostałem bezpośrednio od Einhella. Einhell nie wpływa na filmy, nie ogląda przed weryfikacją, a ja nie otrzymuję wynagrodzenia finansowego. Słuchajcie, tak jak mówiłem, jakiś czas temu dostałem kilka narzędzi od Einhella, tam pięć czy sześć i to jest narzędzie, które pierwsze od razu rozpakowałem, od razu wrzuciłem do mieszkania i zaczęło być używane, natomiast film o nim nagrywam na sam koniec, ponieważ tak sobie pomyślałem, że o tym urządzeniu chcę, no chcemy jak najwięcej go poużywać. Słuchajcie, to nie jest wkrętarka czy pilarka, którą łatwo jest przetestować, którą wystarczy gdzieś tam na filmie parę razy potestować i mniej więcej wiemy, o co chodzi. Tutaj jednak testów taki sprzęt wymaga dużo więcej. Mop akumulatorowy, fajne narzędzie, tak mi się wydawało na początku, wydawało, to jeszcze tutaj oczywiście nic nie zdradzam, nie mówię, że jest niefajne. Wydawało mi się, że to jest świetna rzecz, jeśli chodzi o takie uzupełnienie zwykłych elektronarzędzi o narzędzia domowe, bo wiecie, firmy, które mają system osiemnastowoltowy, coraz więcej mają odkurzaczy, jakiś myjek, jakiś szczotek i tak dalej, i tak dalej, czyli coś, co nam się uży- przydaje wokół domu też, a nie tylko typowo w warsztacie. No i właśnie tego mopa chciałem długo poużywać i tak się już stało, ponieważ chciałem zobaczyć, czy ze sprzętu na przykład cieknie woda, czy on coś przepuszcza, czy, czy po prostu jakieś takie typowe problemy z użytkowania występują po dłuższym czasie. Dobra, zanim sobie przejdziemy do jakiejś recenzji, oczywiście tutaj nie będzie to taki film, tutaj będzie taka bardziej prezentacja i moje przemyślenia, też Wam pokażę, jak działa w praktyce, ale bardziej Wam tutaj poopowiadam, ponieważ no, no jak mam być szczery, to nie postawię kamery na statywie i nie będę e, e, mopował sobie chałupy i powiem, jaki jest mop. Więc tutaj chciałem zwrócić, zwrócić uwagę na szczegóły. Słuchajcie, budowa samego mopu, mm, mopa, mopu, mopa chyba, jest generalnie bardzo prosta, jak klasyczne mopy, tylko wiadomo, że jest to wszystko większe. Łamana głowica bardzo płynnie chodzi, to trzeba przyznać. Na samym dole nasza szczotka obrotowa, nasz wałek obrotowy i tutaj od razu może się przyjrzyjmy, jak to wygląda. I teraz tak, jak widzicie, to wszystko jest brudne, dlatego, że tak jak mówię, używałem to, a nie czyściłem tego specjalnie do testów, żeby też pokazać, jak wygląda to po dłuższym użytkowaniu. Słuchajcie, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Tutaj w ogóle jest taki element, który powoduje zablokowanie mopa w pozycji e, stojącej pionowej. Tak, tutaj widzicie, jest taki klips na sprężynie, który wklikuje i mop jest zablokowany. Jak wygląda odblokowany? Po prostu mocniejsze przełamanie tej blokady, tak jakby. I teraz słuchajcie, tutaj mamy już właśnie naszą szczotkę obrotową. Pokażę Wam teraz, jak się demontuje to e, tą całą obudowę. Tu widzicie taki element do przesuwania, podnosimy i zobaczcie, ile syfu. I teraz tak, pierwsza rzecz, którą możemy zauważyć, to tutaj taki metalowy wałeczek. Wałeczek, który powoduje dociśnięcie tego naszego, tej rolki sprzątającej materiałowej, żeby na bieżąco wyciskać go z wody, żeby mop dużo wody, kałuży po prostu nam gdzieś nie zostawiał. Co mamy dalej? Tutaj mamy kolejny element do zdemontowania, czyli zbiorniczek, czy to na brudną wodę, czy na syf. I go się otwiera. No, dawaj. Aha, dobra. Wybaczcie. No i zobaczcie, wody tam nie ma, no bo teraz nie był używany, nawet jeżeli tam była jakaś resztka wody, to wyschło. Jak widzicie już, mop zbiera bardzo dużo zwykłych nieczystości. Hmm. Tutaj też jest taka jakby e, dodatkowe, dodatkowe zabezpieczenie, żeby pod to się nie dostawał brud. Jak widzicie, troszkę się dostało, tragedii nie ma. Czyli tutaj też ten plastikowy kołnierz blokuje, żeby mop się, żeby brud się dostawał tam na dół. E, I teraz tak. Pierwsza od razu rzecz na plus tego mopa to właśnie to, że on zbiera takie drobne nieczystości. Jeżeli normalnie sprzątacie w domu, czyli najpierw powiedzmy odkurzacie, a potem bierzecie klasyczny mop, to nie wiem jak u Was, ale u mnie największym problemem jest to, że po odkurzeniu niby wygląda to spoko, że wszystko odkurzyliśmy, a potem bierzemy mop i tym mopem gdzieś ciągle wyciągniemy coś czy spod szafki, czy coś czegoś nie zauważyliśmy i tym mopem to tak naprawdę przekładamy z miejsca na miejsce, przesuwamy i musimy się finalnie schylić po to, czy znowu odpalić odkurzacz. A tutaj niewątpliwym plusem jest, że nawet jak tak super dokładnie nie odkurzycie, to drobne, widzicie, pyły, kurz, zanieczystości, jakieś resztki płatków owsianych tu widzę są, to ten mop to zbierze. I to jest bardzo fajna sprawa. Sama rolka czyszcząca oczywiście demontowana jest bez użycia żadnych narzędzi. Przesuwamy tutaj ten element. Rolka nam banalnie wychodzi. Rolka, jak widzicie, już troszeczkę wymaga tutaj prania z mojej strony, ale tak jak mówiłem, raz była prana przez ten czas, naprawdę raz, czyli generalnie dałem jej wycisk, bo powinno się to troszeczkę częściej czyścić. Jeszcze raz powtarzam, przepraszam za ten syf, ale chodzi o to, żeby ten test był jak najbardziej taki wiarygodny w praktyce, bo to jest urządzenie, które naprawdę ciężko pokazać. Od dołu guma zagarniająca, oczywiście, która ma służyć za zadanie zagarniania naszego brudu, rolka prowadząca, żeby to łatwiej pracowało. Więc tak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o budowę całego tego tutaj elementu czyszczącego, że tak powiem. I teraz jak jesteśmy jeszcze przy tym elemencie, od razu pokażę Wam, co jeszcze jest w zestawie. W zestawie jest tak jakby stacja, no nie tyle dokująca, bo to jest zwykły kawałek plastiku, to oczywiście nie podłączamy ani do sieci, ani nic tutaj się nie dzieje. Jednak ma to dwa ważne elementy. Pierwszym jest to, że jest tutaj miejsce na szczotkę z takim nożykiem, którym możemy, wiecie, gdzieś tam przecinać włosy, które się dostały, obczyścić sobie tutaj te wszystkie elementy, więc to jest fajne, że to ma swoje miejsce. Natomiast drugim elementem, który jest tutaj przydatny w tej całej stacji, poczekajcie, ja na szybko to złożę, żeby Wam pokazać.
Ok, na szybkości jest to złożone. Mop oczywiście tutaj wklikuję, ja, on jest taki duży, że ja go tu w piwnicy nie postawiam. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz zauważcie, że tutaj mamy takie różne wypustki w plastiku i to jest nic innego jak tak naprawdę do takiego wstępnego oczyszczenia mopa, tak? Czyli generalnie wkładamy w to mop i odpalamy go, żeby pracował. Wtedy ta szczotka o te wypustki ocierając troszeczkę się nam obczyści. To jest po prostu do tego. Oczywiście nic nie zastąpi ręcznego wyczyszczenia czy wyprania tej tutaj rolki czyszczącej, ale jednak zawsze taki element przyda się gdzieś do delikatnego obczyszczenia. Przejdźmy dalej. Słuchajcie, tutaj jest koszyk na akumulator. Widzicie? To jest takie coś, że taki jakby właśnie koszyk. Tutaj mamy przycisk do zwolnienia tego, to wtedy... No, aha, dobra, nie ma ciężaru, to samo nie odleci. Ja po prostu włożę akumulator i pokażę Wam, jak działa. Wsuwamy akumulator i wklikujemy. Jak naciśniemy, to to się zwalnia i mamy łatwiejszy dostęp. Możemy wysunąć akumulator, bo tak go nie wysuniemy, bo ten plastik nam tutaj to blokuje. I tutaj od razu mała uwaga, bo o, zobaczcie, jak wyciągnę teraz sobie akumulator, mop można, jak cały film widzicie, na płasko położyć, dzięki czemu możecie dostać się do trudno dostępnych miejsc, chociażby pod meblami kuchennymi. Natomiast, żeby to było możliwe, nie może tutaj przeszkadzać akumulator. I teraz zobaczcie, akumulator, który tutaj akurat miałem, to jest szóstka, ona w zasadzie jest między cztery a sześć, to jest ten taki einhellowski fajny wynalazek. I teraz zobaczcie, jak wepniemy ten akumulator, to już na płasko nie położymy, tak? Teraz włożymy sobie zwykłą czwórkę, którą też posiadam. Ona jest delikatnie mniejsza, jakby nie było. I zobaczcie, już jest lepiej, już prawie mogę na płasko. Natomiast dwójka, dwa i pół, bez problemu, trójkę chyba też Einhell, bez problemu już by powodowała, że mop, bo teraz widzicie, on stoi na akumulatorze, a to jest w powietrzu, nie? Wtedy na mniejszych akumulatorach byłoby super. I teraz tak powiecie, że okej, że szkoda, że to nie działa na większych akumulatorach, jednak tutaj od razu uspokajam. Ja co prawda i tak używałem sobie ten mop na tym, bo nie musiałem aż tak na płasko gdzieś, nie miałem takich miejsc, żeby e, potrzebować takiego e, totalnego spłaszczenia <laughs> tego mopu, żeby dostać się gdzieś pod szafki. Natomiast bardzo, bardzo długi czas pracy na akumulatorze. Nie działa ten mop tak jak odkurzacze, które wciągają w piętnaście minut akumulator. Tutaj też duży plus, e, ponieważ słuchajcie, wklejam Wam teraz tabelkę. Nie pamiętam jej e, na sto procent na pamięć, ale wiem, że chyba dwa i pół, czyli popularny e, akumulator Einhella z tych takich mniejszych, cienkich, to sto siedem minut z tego co pamiętam, czyli prawie dwie godziny, a przecież wiadomo, że mopowanie nie, wcale nie jest takie, takim długim, e, takim długim, taką długą czynnością. E, dobra, idziemy dalej. Co mamy dalej? Dalej mamy, słuchajcie, e, oczywiście zbiornik na czystą wodę z detergentem. E, tutaj mamy przycisk do demontażu tego, to wyklikuję. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie działa. I teraz widzicie, tutaj mi cieknie woda, ale co ważne, woda mi nigdy z tego nie ciekła, jeżeli urządzenie stało, czy tak właśnie jak chociażby teraz leży, nie ma tu żadnej kropelki wody.
Oczywiście urządzenie cały czas u mnie stoi w pozycji pionowej. Ani razu mogło stać tydzień, dwa, miesiąc, nigdy żadnej kropelki wody. Teraz od tego tutaj machania, jak widzicie, oczywiście to się tutaj gdzieś wylewa, ale tak naprawdę podczas zwykłej pracy absolutnie nic mi z tego mopa się nie wydostało. Idąc dalej, słuchajcie, szczotkowane aluminium takie jakby, nie jest to plastik z logiem firmy, fajnie wykonane, w ogóle ładny jest ten mop, trzeba przyznać, że nie, nie zaburza, że tak powiem, jakichś tam e, designów domu, oczywiście no czerwony kolor, więc wiadomo, że to nie każdemu może się podobać, e, ale ogólnie jest schludny i według mnie dosyć ładnie wykonany. Na koniec rękojeść e, główna, że tak powiem, do trzymania sprzętu i do obsługi. I teraz e, co tutaj mamy za e, przyciski? Słuchajcie, power oczywiście, żeby włączyć, boost, żeby włączyć e, po prostu drugi bieg, bo są dwa biegi obrotowe, mniejszy, wolniejszy i szybszy. I od dołu przycisk do dozowania wody. Ogólnie mop nie dozuje sam cały czas wody, co jest bardzo fajnym, bo nie musicie się martwić o to, że gdzieś robicie cały czas kałużę. Standardowe odpalenie mopa nie powoduje od razu dozowania wody z detergentem, tylko pracuje po prostu rolka obrotowa, którą, tak jak tutaj widzicie, możecie zmienić dwa tryby. Teraz włączę akumulator, pokażę Wam, jak to działa. Akumulator był wpięty. E, dobra, będzie mi tam mopować troszeczkę stołu. E, odpalamy. Mop się rozkręca, nie wiem, czy słyszycie silnik. Mop już pracuje z pełną prędkością i teraz wciśniemy sobie przycisk boost. Zapala nam się druga dioda i mop po prostu zwiększył swoją prędkość obrotową. Zresztą zobaczmy sobie od razu taki głupi troszeczkę test. Zobaczcie, ten syf, który tutaj mamy, spróbujemy wciągnąć mopem. No i widzicie, <laughs> syf jest wciągnięty, a przypominam, że to jest mop. Także to akurat dla mnie było jedną z fajniejszych zalet tego mopa, ponieważ, no tak jak mówiłem, no tutaj troszeczkę zostało, ale no robię to w powietrzu na stole. E, Także to dla mnie była jedna z większych zalet, że ta podłoga nie musiała być w stanie perfekcyjnym, że parę okruszków jak się znalazło, to i tak to zostało wciągnięte i potem wystarczyło to opróżnić z tego pojemnika. Co do jeszcze dozowania wody tym przyciskiem, bardzo fajne, delikatne dozowanie wody, czyli naciśnięcie nie powoduje od razu, wiecie, takiego wypsikania tam nie wiadomo ile płynu, wręcz powiedziałbym, że trzeba nacisnąć i dosyć długo potrzymać. W ogóle to tak, jeżeli używacie mop po jakimś czasie i rolka jest sucha, to pierwsze kliknięcie naprawdę trzeba kilka sekund podtrzymać, żeby wypuścił tyle płynu, żeby rolka się w ogóle tym płynem nasączyła, żeby zaczęła po prostu myć. Więc to jest fajne, że to dozowanie jest takie, że tak powiem, słabe, niż miało być za mocno, bo wolę sobie dwie sekundy dłużej przytrzymać przycisk, niż za dużo płynu od razu gdzieś tam na panele rozlać. I teraz tak, jeśli chodzi o pracę w praktyce, bo cały czas Wam tutaj o tym mopie gadam, Opowiem Wam o niej w podsumowaniu, wszystkie moje przemyślenia, natomiast żeby nie było, że ten film to tylko taka gadanina przy stole z <laughs> tutaj mopem rozłożonym jak jakiś szczupak, no to zrobię tutaj oczywiście jakiś taki banalny test. No ja mam tutaj taką rzeźbę kafelkową w, w piwnicy, zobaczcie, każda z innej parafii, więc ja tutaj zrobię celowo jakąś plamę za chwilę w jakiś sos, jakiś tam coś rozleję, zostawię to na jakiś standardowy czas, nie wiem, takie pół godziny powiedzmy, bo oczywiście niektórzy na bieżąco będą coś mopować, a niektórzy zostawią to na dwadzieścia cztery godziny i to zaschnie. Ja Wam o tym wszystko spokojnie opowiem w podsumowaniu, jak to wygląda. Natomiast tutaj, no, to jest test, więc musimy coś zrobić. Postawimy kamerę i pokażę Wam, jak to zbiera. Dobra, słuchajcie, wykorzystałem to, że tak naprawdę tutaj są różne kafle, więc zrobiłem plamy na każdej z nich, bo są różne rodzaje. Te tutaj mają takie, wiecie, wgłębienia imitujące jakby drewno, te są szorstkie, te mają delikatne jakieś tam też wgłębienia, ale mniejsze niż te. I teraz tak, ketchup, który rozsmarowałem specjalnie, on dużo szybciej zaschnie i to będzie masakryczna plama i to jest na tej najgorszej kafli z tymi wgłębieniami. Jakaś tutaj dżemik truskawkowy, to jest jakiś tam sos słodko-kwaśny i mleko, które tutaj, o, jeszcze się pobawię, rozbełtam, żeby troszeczkę bardziej to e, zaschnęło jako taka, może nawet jeszcze bardziej, słuchajcie, bo taka duża plama nie zaschnie i to będzie łatwo, a chcę zrobić tak naprawdę bardziej takie hardkorowe, hardkorowe plamy. Ok, ja to zostawiam, mm, teraz idę z córką na spacer. Myślę, że dobre dwie godziny to zostawię. Niech to będzie taki typowy okres, że jak coś, nie wiem, gotujecie, zanim sobie zjecie, zanim sobie odpoczniecie po obiedzie, zbierzecie się za sprzątanie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, słuchajcie, minęły niespełna dwie godziny, dokładnie godzina pięćdziesiąt. E, To jest mniej więcej taki optymalny czas, żeby to stestować. Oczywiście mleko nie wyschło, wręcz troszeczkę ściekło, bo poziom jest idealny posadzki. Te już zaczęły być takie kleiste, ten ketchup już jest taki mazisty, kleisty. E, gdybym to zostawił na dwadzieścia cztery godziny, to tego ketchupu na pewno bym nie domył. E, to jest jakby oczywiste, tutaj nie ma co podważać. Ustawię tu jakoś kamerę bokiem, żeby było widać i zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, słuchajcie, no poszło bez problemu. Teraz e, troszeczkę może być gorszy dźwięk, bo nie ma mikrofonu. E, też fajnie to mleko chciałem pokazać, że nie zostawia to plam, tylko zbiera bez problemu. Słuchajcie, warsztatowy klapek. E, <laughs> specjalnie go tu wziąłem, nie jest najczystszy jak widać, ponieważ chciałem zrobić taką sztuczkę, że trochę z tej wody skorzystać, żeby ten brud rozpuścić i zostawić tutaj za chwilę, e, no po prostu taki brud jakby z butów zasymulować, coś takiego i żeby to wyschło.
I zobaczcie, tak naprawdę tym brudnym klapkiem rozsmarowałem tutaj brud. E, definitywnie widać przecież to. I to zostawię na wyschnięcie jeszcze. I jeszcze, słuchajcie, co dołożę. Jeszcze dołożę znowu plamę z keczupu, tylko taką, o, właśnie chodzi mi o to, żeby nie była ona zbyt duża, bo wiecie, to duże to wtedy prawdopodobnie jak wyschnie, to się mm, może po prostu odkleić i tyle. Chcę, żeby to był taki, o, rozbe-, rozmamłany ketchup, żeby to wyschło tak chamsko. I teraz to już zostawiam do końca praktycznie dzisiejszego dnia. Późnym wieczorem przyjdę i zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, słuchajcie, była około dwunasta w południe, jak to zostawiłem, jest dwudziesta pierwsza, więc około dziewięć godzin. No definitywnie widać, że to wyschło. O, sorry, e, zobaczcie. U, to nawet paznokciem jest ciężko zebrać. Tutaj troszeczkę jeszcze jakby nie do końca, ale no ja to już muszę paznokciem skrobać, więc szczerze mówiąc wątpię. No i ten e, klapkowy tutaj brud. No dobra, zobaczymy. Wątpię, szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia. Sprawdźmy. Okej, słuchajcie. E, sorry, już muszę wziąć mikrofon. E, jest naprawdę fajnie. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze pójdzie. Ten brud, jak tutaj dodałem więcej wody, to w zasadzie na momencie zszedł. I o dziwo ta plama z keczupu też. Czyli naprawdę całkiem, całkiem fajnie to poszło. E, natomiast właśnie co wam jeszcze powiem, bo mm, tak jak mówiłem, że nie, rob, nie robię tutaj jakiegoś testu, że latam po mieszkaniu z panelami, jeśli chodzi o właśnie zbieranie wody. Pewnie się zastanawiacie, czy zostawia to urządzenie plamy. Tak, jeżeli zostawi, jeżeli naklikacie za dużo wody, no to fizycznie ta, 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 ta gąbka nie zbierze tego wszystkiego. Jeżeli będziecie z głową dozować, to nie ma problemu. Fajnie jest to zbieranie i praktycznie po skończeniu mopowania po jakichś tam pięciu minutach panele wysychają i ja nie zauważyłem jakichś plam. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy sobie do krótkiego podsumowania, bo ten film i tak miał już dużo gadania o mopie. E, słuchajcie, plusy tego mopa przede wszystkim e, naprawdę fajne jest to, że ma ten zbiornik i zbiera drobne z jakieś tam nieczystości, jakieś okruchy i tak dalej, więc podłoga nie musi być w idealnym stanie przed mopowaniem. Kolejnym plusem jest to, że naprawdę długo wytrzymuje na baterii, nie jest to w ogóle urządzenie e, bardzo energochłonne. E, kolejna sprawa, nie cieknie. Nic tutaj nie ciekło przez dłuższy czas użytkowania, wszystko działa. Kolejna sprawa, dysza, która tutaj zrasza nam ten płyn, nie zapchała mi się przez długi czas użytkowania, e, przez gdzieś też jakieś większe postoje, jak gdzieś, nie wiem, byłem na urlopie, mop nie pracował, pozasychało to wszystko, wszystko pracowało. Lekkość pracy, bardzo lekko się to pracuje, Ponieważ słuchajcie, to i tak jest ciężar, który jest na podłodze, akumulator jest bardzo nisko, sama rączka jest lekka i praca tym, te skręty, manewry jest naprawdę banalnie prosta i nie obciąża naszych rąk, nadgarstków, dłoni i tak dalej. Natomiast słuchajcie, co do samej pracy, mop jest bardzo, ale to bardzo fajny, jeżeli utrzymujemy czystość naszych podłóg na bieżąco, tak? Czyli jeżeli, nie wiem, robicie obiad, zjecie sobie spokojny obiad, pozmywacie, odkurzycie, przemopujecie, super. Jeżeli chodzi o jakieś salony, pokoje, nie wiem, sypialnie i tak dalej, gdzie po prostu chcemy te podłogi odświeżyć płynem, żeby nie było jakichś takich śladów po butach, kapciach i tak dalej, no to super, naprawdę to działa dobrze. Problem pojawia się, jeżeli mamy czy to kafle z jakimiś wzorami, z jakimiś takimi prążkami, gdzie ten brud potrafi się dostać i zaschnąć, lub właśnie z zaschniętymi plamami. I teraz przechodzę do głównego i według mnie największego minusa tego mopa. Konstrukcja jego, mam tutaj teraz, będę cały czas mówił o zaschniętych plamach. Konstrukcja tego mopa wygląda tak, że teraz woda pociekła, która tutaj tam gdzieś była na tym tutaj elemencie. Nie przejmujcie się, on nie cieknie. Konstrukcja wygląda tak, że tutaj ta głowica, w którym miejscu, które jest złamanie, jest tutaj w tym miejscu, czyli za całym elementem sprzątającym, nie nad nim. Co oznacza, że docisk, jeżeli dociskamy, wywieramy siłę na mop od góry, czyli tak jakbyśmy chcieli go docisnąć po prostu do czyszczonego podłoża, powoduje, że dociskamy na tą rolkę, a nie na rolkę czyszczącą. Nawet jeżeli go źle naciśniemy troszeczkę pod kątem, to bardziej go wręcz zaczniemy unosić, niż dociskać rolkę czyszczącą. I to jest w zasadzie jedyny minus, który powoduje, że nie możemy docisnąć go mocno do kafli, paneli, na których jest zaschnięta plama. Klasycznym mopem, który najczęściej jest tak rozwiązany, że tutaj jest ten taki, wiecie, plastikowy element, do którego się na rzepy zamocuje ten, ten, tą taką, no po prostu mop, ten z mikrofibry. To on wtedy często ten kij, który trzymamy w ręku, ma tutaj przymocowany od góry. I wtedy nasz nacisk powoduje, że my naciskamy na cały element sprzątający i możemy bardzo dobrze doszorować zaschnięte jakieś plamy. Oczywiście ja <laughs> używałem do tej pory ręcznych mopy, mopów znanej marki, nie będę tutaj może mówił, ale nie jakiś tam, wiecie, marketowych za piętnaście złotych, tylko miałem taki mop, co się ręcznie klikało, żeby dozował wodę. On kosztuje około tam, nie wiem, sto do stu pięćdziesięciu złotych, pewnie zależny od sklepu, od yy, promocji. I okej, dało się nim dociskać, tylko z tym dociskiem jest tak, że trzeba było też uważać, bo łatwo było połamać różne tutaj elementy i zaczepy. Natomiast tutaj nie ma szans docisnąć porządnie mopa. Gdyby mop miał, był tak skonstruowany, że element tutaj, ten łączący rączkę z tutaj szczotką, był gdzieś tutaj, to wtedy docisk dałoby się przenieść bardziej na tą rolkę obrotową i bylibyśmy w stanie doczyścić bardziej do, zaschnięte, bardziej uporczywe plamy. I to jest w zasadzie jedyny i taki dosyć spory minus tego mopa, co ogólnie powoduje, że według mnie ten sprzęt jest bardzo, ale to bardzo fajny do utrzymywania takiej, takiej, takiej czystości na bieżąco.
Natomiast jeżeli mamy tendencję, jeżeli mamy małe dzieci, chociażby tak jak ja, i no niestety nie da się utrzymać tego cały czas gdzieś tam pod fotelikiem, na którym je dziecko ciągle gdzieś tam coś skapnie i nawet tego nie widzimy i to zaschnie, no to bywa różnie. Oczywiście ja znalazłem sobie jakiś patent, gdzie on zaczął fajnie doczyszczać. Już Wam <laughs> pokazuję, na czym wygląda patent. Zasymulujmy sobie, że powiedzmy tutaj jest gdzieś plama, która mi nie schodzi przy takim klasycznym przejeździe przód-tył. To wiecie, co ja wtedy robię? Jak mam odpalony mop, najeżdżam na plamę i robię takie ruchy. Ja teraz y, ręką wykonuję ruch prawo-lewo. I jak tak porobię, czekajcie, ja to zgaszę. Jak tak porobię, teraz tu nasyfiłem, jak tak porobię, to bardzo często, powiedzmy jakieś siedemdziesiąt procent plam zaschniętych w końcu, yy, wiecie, rozmięknie się od tej wody i tym ruchem takim, że, że ta szczotka obrotowa tak jakby troszeczkę to bardziej szoruje, spowoduje to, że tak naprawdę uda mi się w końcu tą plamę zlikwidować. Oczywiście nie ma, nie jest to tak, że ja muszę po całej kuchni latać i takie ruchy wykonywać, bo wszystkie plamy nie chcą ten, po prostu chodzi o kilka jakichś tam bardziej uporczywych plam. No niestety taki jest minus tego sprzętu, że nie da go się po prostu docisnąć. Jeżeli są często u Was problemy z zaschniętymi plamami, to się zastanówcie, pomyślcie sobie o tym. No, tak jak mówię, ja zawsze pokazuję sprzęt u mnie, jak działa. Jeżeli znajdę jakieś minusy, to staram Wam się powiedzieć. Absolutnie nie skreślam tego mopa, niech e, dowodem na to będzie, że ja go i tak codziennie używam. Bo słuchajcie, jednak no, dużo metrów kwadratowych, jak się ma przejechać tym, odświeżyć z płynem jakimś tam pachnącym, no to jest rewelacja i nawet jeżeli ja przejadę w dziesięć minut całą chałupę takim mopem i mi zostaną dwie plamy, no to nic mi się nie stanie, jak się po prostu schylę z jakąś tam kawałkiem papieru, ręcznika papierowego i sobie to doczyszczę. A ogólnie powiem szczerze, że i tak jestem zadowolony, mimo że ma to swoje niedoskonałości. Myślę, że to będzie wszystko. Ten film i tak chyba już z tego <laughs> widzę będzie troszeczkę trwał. Bardzo dużo tutaj było gadania, ale chciałem Wam jak najbardziej przedstawić, jak to działa. Aha, cena. Cena na stronie Einhella to chyba sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, około siedemset stówek bez akumulatora i ładowarki. Jest to dosyć dużo, jeżeli, jeżeli pod, popatrzymy, że jakiś zwykły mop możemy mieć za pięćdziesiąt złotych. No ale oczywiście tutaj no, mówimy o całkiem innym urządzeniu na akumulator, e, jakby nie było elektrycznym i w dodatku no jest to... Mm, no nie, ja nie widziałem w ten sposób. Ja nie widziałem mopów z innych marek, jeśli chodzi o akumulatorowe, więc tutaj możemy też troszeczkę płacić za, jakby nie było, ekskluzyw taki troszkę, że jest to coś, czego inne marki nie mają. Dobra, dosyć gadania. Link do mopa macie oczywiście w opisie filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.